Hejka kochani, dzisiaj e, zrobimy sobie e, taki motyw, można by go nazwać tęcza. E, To jest motyw, który, e, którego druga część e, będzie wgrana jutro. E, A dlaczego go Wam pokazuję właśnie teraz? Bo jak wykorzystałam go w górze rękawa. Oczywiście też Wam to pokażę potem jak. Na sam początek robimy dwadzieścia pięć oczek łańcuszka plus dwa, czyli razem dwadzieścia siedem. I teraz w trzecim oczku od łańcuszka, te dwa zostawiamy, od szydełka robimy słupek. I takich słupków będziemy mieli dwadzieścia pięć. Będziemy robić te słupki w każdym oczku łańcuszka do końca naszego łańcuszka. Ja tu pokazuję, jak nabrać, włożyć, wyciągnąć, przeciągnąć dwa razy. Każdy wie, jak robi, jak się robi słupek, jak dla początkujących słupek to też jest podstawa. Tutaj przyspieszam, żeby nam się nie nudziło. A tak jak mówię, ten motyw wykorzystałam do rękawa. Ta podstawowa forma jest taka mało ozdobna. Oczywiście można ją już wykorzystać jako osobny motyw w koronce irlandzkiej, ale jakoś do mnie nie przemawia ta, ta forma i dlatego ja zrobiłam ją z, z ozdobnikami. Ale jako że tu się pojawia jako, pierwszy, jako w pierwszym motywie ten, ten ścieg puf, czy puszysty, czy jak na niego mówią, no to podzieliłam ten filmik na dwie części. Oczywiście będziemy za chwilę mieli ścieg rakowy. Ten ścieg rakowy jest nam potrzebny właśnie, żeby wykonać te pufiaste nasze poduszeczki. O ściegu rakowym też już mówiłam przy, dość dużo przy kółeczkach z półsłupków chyba. No a teraz też jeszcze raz pokażę, jak ten ścieg rakowy. Czyli mamy do końca dwadzieścia pięć słupków.
Robimy oczko łańcuszka i wbijamy się pod dwie nitki naszego poprzedniego oczka. I wyciągamy nitkę od tyłu, przeciągamy przez dwie pętelki. Jako że to tak trochę mocniej dociągamy, to nieraz przy tym ściegu rakowym się trzeba namęczyć, namocować z tymi, z tą włóczką, tak jak to w tej chwili tutaj widać. <laughs> Ale jeżeli się to całkiem ma przed oczami, a nie jeszcze między, między oczami a robótką kamerę, to zawsze wychodzi troszkę lepiej. No i takim sposobem a, oczywiście oczko po oczku wykonujemy ścieg rakowy. To jest taki ścieg, można by powiedzieć, to są półsłupki, tylko wykonywane do tyłu i to tak, że tak od, od innej strony się to robi, to to wychodzi inaczej i, i wygląda inaczej. I teraz ostatni ten ścieg rakowy robimy na tym naszym łańcuszku, na ostatnim oczku naszego łańcuszka, albo przez łańcuszek się wbijamy, tak żeby to ładnie wykończyć. O, tak to wygląda. Chociaż to za chwilę zmieni kształt. I robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. I teraz popatrzcie, pod tym ściegiem rakowym tam nam, tam, tam widać włóczkę. Jak rozciągniemy troszeczkę, to tam widać takie słupki z włóczki, prawda? Tylko taki, o. I tam pod tym pierwszym będziemy się wbijać i robić podwójny słupek, czyli nawijamy włóczkę dwa razy na szydełko i robimy podwójny słupek. I teraz nawijamy sobie włóczkę na szydełko, wbijamy się pod ten słupek i wyciągamy. I jeszcze raz. I jeszcze raz. W sumie osiem razy, kochani, musimy to powtórzyć. Czyli taki ścieg puf z narzutem osiem razy. osiem razy już mamy i teraz przeciągamy tą nitkę pod tymi wszystkimi naszymi pętelkami. No, akurat mi się w tej chwili naraz nie udało. Raz się uda, raz nie. Przeciągamy nitkę przez to, co nam tam wylazło i oczko łańcuszka. Znowu opuszczamy teraz jeden, jeden ten nasz słupeczek, wbijamy się pod następny i robimy znowu podwójny słupek.
I znowu naciągamy i wyciągamy. I wyciągamy. Na szydełko, pod spód i wyciągamy. I tak znowu osiem razy. Mamy osiem razy na szydełku. I teraz przeciągniemy sobie, o, i znowu zakańczamy, przeciągając włóczkę przez tą pętelkę. Jedno oczko łańcuszka, jedno opuszczamy, znów jeden podwójny słupek. No, ja Wam jeszcze w następnym filmiku jakimś pokażę, że to można troszeczkę inaczej mocować, ale wtedy to przeciąganie nitki jest troszeczkę słabsze. To robimy tak długo, aż będziemy mieli dwanaście sztuk, kochani. Czyli tutaj ja już robię, ja już będę robiła teraz ostatni. I znowu sobie robimy naszą podusię. Przeciągamy, zamykamy i teraz już bez oczka łańcuszka robimy podwójny słupek na samym końcu. Tam chyba też jest, jak się nie mylę, łańcuszek, a jak nie, to tam też jest podwójny słupek, także na tym ostatnim naszym słupku robimy, robimy podwójny słupek. I tak, kochani, wygląda ten wzór podstawowy. Tak jak mówię, my go jutro sobie jeszcze dodatkowo ozdobimy. To nam się wszystko fajnie poukłada, bo potem i tak to trzeba odparować, więc wszystko będzie ok. A ja żegnam się i do jutra. Pa, pa.